Szefie! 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 Ono! Ej, potrzebuję y, na skok kogoś na hurtownię jaboli. Idziesz dzisiaj?
Ale to, to długo?
Co?
Długo to poszło?
Z pół godziny opierdolimy ją. Weź łom i, weź łom i siekierę.
Dobra.
A o, a o której?
No, który masz ty?
Dobra. To ja będę wieczorem, dobra? Ty też idziesz? Idziesz na, na skok? Na hurtownię jaboli, na skok?
Co?
Ty masz rower.
Dobra.
To ja będę wieczorem, dobra? A umyjesz uszy?
Dobra, mówię ja.
Dobra, to nara.